Fire in the hole! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kuba, w tym odcinku zagramy w Geometry Dash. Powiem wam ciekawostkę o mnie, ja jestem generalnie mega nerdem i przeszedłem wszystko na trzy gwiazdki, nie wiem po co. I pokażę wam, jak jestem dobry w tą grę. Patrzcie, oryginalny Blue Buff, let's go. Oj, secret, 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 sekretne przejście, let's go. Sekretne przejście, to jest... No także widzicie, nie? A w dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie Hard Demona. Jak wejdziemy sobie tutaj, na przykład w Easy Demon, to przeszedłem ich sporo. Jeżeli chodzi o Medium Demony, to też przeszedłem Nintendo B, ale Hard Demonów nie przeszedłem. Nie przeszedłem żadnych Hard Demonów. Zastanawiacie się pewnie, jakim ja muszę być idiotą, żeby postawić sobie taki ciężki cel na odcinek. Ha, przychodzę z odpowiedzią, bo nie zrobimy to normalnie. Zrobimy to na platformer mode. Wybierzmy sobie jakiś fajny level, który brzmi fajnie. O, patrz, jaką on ma aurę, nie? No to już wybrałem. Trwa ponoć siedem minut, zobaczymy. Mam nadzieję, że ma checkpointy, bo ja jestem nobem. O, siema, jestem ja. No i idziemy. Your quest is simple. Aha, czyli musimy coś tam ukraść, ale tam są strażnicy. Dobra, dzisiaj będzie taki chillerski odcinek, mam nadzieję. Ej, dobra, jak się przestraszyłem. Dobra, mamy checkpointa, let's go. Okej, to jest jednorazowe. Okej. Ej, debil, co to, jak to, co, co ja mam zrobić? Aha. Dobra, fajne, podoba mi się to. <gasps> Mi! No! Dobra, shut your fucking mouth. Dobra, nie wiem, czy słyszycie moją myszkę. Wiem, że w Geometry Dashu fajnie się słyszy myszki. Nie no, dobra, może ja jestem po prostu taki głupi. Ja wam powiem tak. Oj, czy ja? Co to jest? Jakiś potia. Aha, będę miał low gravity. Wow. <gasps> Nie! Aha, czyli to jest na jedno zużycie? Czyli to jest na czas. Ej, dobra. No! <laughs> Nie, co ja robię? <laughs> Co mi chodzi? Dobra, szybko. Jest, jestem. Nie! Ja pierdzielę. Nie! Ej, dobra, o co mi chodzi? Spadłem na sam początek, super. Dobra, jestem. Dobra. Ej, nie ma checkpointów, halo, daj mi checkpoint. Halo! Ej, nie gadaj, że tu nie będzie checkpointów i to będzie jakiś tower wielki. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Wszystko będzie git, wszystko pod kontrolą. Władza jest opętana. No halo, no! Zrobiłem to przecież. Nie doskoczę tam, co nie? Doskoczę. Ej! Dobra, jestem. Jesteśmy coraz to wyżej. <gasps> O, halo! Dobra, jestem tu. Ej, jak jestem wysoko. Nie! O kurde. Muszę ten efekt zaaplikować. Szybko. Nie wiem, no. Muszę to na czas zrobić. Właśnie tak. <gasps> Myślałem, że tam... Dobra! Nie, jestem głupi. Dobra, nie aż tak daleko. Spokojnie, pstro. Spokojnie, pstro. Wszystko jest po... Wszystko jest tutaj git. Dobra, jesteśmy tu. Jesteśmy w nowym... Nie. Nie, dobra. Shut up! Nie no. Dobra, serio.
Dobra, jesteśmy tu. Okej, dobra, co to jest? Czyli to mnie tak wybija, dobra. Weź już stąd zejdź. Dobra. <gasps> Halo, halo! Nie no. Dobra, jesteśmy znowu tu, proszę. Dobra. I co teraz? Dobra, muszę... Jestem. Kurde, nie doskoczę tam. Muszę wrócić. Nie da się wrócić. Nie wiem. No i super! Dobra, come on. Dobra. Nie, jak to? Czemu ja się zmęczę? Od kiedy w tej... Aha, bo tu jest... Tam był deska, a ja bez deski to próbowałem zrobić. Dobra, tu jest deska, widzę ją. Idziemy. <gasps> Tam jest jakiś kolejny Matrix. Co ja robię? Czemu ja się męczę w tej grze? Od kiedy jest zmęczenie, nie? Czemu ten low gravity jest taki głupi? Dobra. Ka Chwila, powoli. Dobra, jest! Mam checkpointa tak jakby. Arcane Chambers. Wszystko od nowa. Zobaczymy. Ej, dobra, jakieś ruchome piaski tam są, nie? Czyli co? Jestem po prostu do ściany przygwierzy... Przy... Przyimek. Co ja robię? Nie, co ja robię, ty? Ej no! Wybija mnie na sam dół nagle. Mordo, ja chcę przejść Hard Demon tak bardzo. Dobra. Nie, dobra. Ej no, ale to jest oszustwo. <laughs> Okej, jakiś Arcane Flight Altars. Czaję. Ej, to, to trwa krótko. Dobra, mamy to. <gasps> Ja pierdzielę, ty jesteś jakiś chory. Ej, co ja robię, ty? I'm tripping. O, jestem. A to co? Czyli to zara wybuchnie, pozdro. Jestem. A to co? Chyba jeszcze jaja robisz. Myślałem, że to mnie będzie zabijać, także nie masz takiej tragedii. Czaisz, jakby to mnie zabijało i od początku wszystko? To by było jakieś chore. Ej, no mordo! Czym się różni to od tego niebieskiego niby? Ej, no mordeńko! Nie wiem, nie wiem, od początku. Let's get it. Powoli, bo ja się już powoli, ja się już zaczynam śpieszyć, nie? Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Takie powiedzenie. Uhuhu, pani od polskiego będzie dumna, że są takie związki frazeologiczne. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, nie wiem, szczerze nie wiem. Nie wiem. Ej, dobra, uwielbiam tą grę. Dobra, jestem. Co teraz? Pójdziemy se tu. Dobra. Ale jestem daleko. Teraz się nie wywal. Jak debil. Dobra, tutaj lecisz. Mo- mordeńko! Oh, fuck me. Dobra, co jest nie tak? Wpinaj się po tym. Teraz tak. Ej, dobra, co ty gadasz? Muszę poznać teren. Dobra, próbuję. Jestem. Jestem już tak daleko. Gdzie ja jestem? A to jak mam zrobić niby?
Przysięgam, że jakbym teraz spadł. Ja po prostu to robię, nie? Ja się nie zastanawiam. Dobra, całe szczęście nie aż tak daleko. Gdzie ja jestem? Nie, nie! Dobra, jestem tu. Ej, dobra, czyli ciężko, w miarę chyba ciężko spaść na sam początek, na sam dół. Jestem tutaj w miarę bezpieczny. Fuck me. Dobra, spokojnie. Co ja robię? Nie, proszę, gdzie ja jestem? No nie gadaj, że jestem tu. Spoko, nie aż tak daleko. <laughs> Dajcie mi chwilę. Nie wiem, spokojnie, spokojnie, pstro. Mordo, gdzie ja jestem? Na samym początku, super. Superancko, superancko. Debil, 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 debil. Nie, ja powiem tak. Ja, ja wam nic nie powiem. <laughs> Ej, tam było napisane siedem minut, nie? Ja już to robię trzydzieści. Dobra, co ja robię, nie? Dobra, jestem tu. Już mnie tam nie ma. Już mnie tam... Kocham tą grę. Let's go! Kocham tą grę, kocham tą grę. Ej, super, że jak ja spadnę, to nie może mnie nic uratować, tylko wiecie, ciężej spaść na sam dół, niż się czymś uratować, a ja mimo to spadam na sam dół. Dobra, jestem z powrotem tu. Podoba mi się to. Czy już nie pamiętam nawet, gdzie skończyłem. Dobra. Dobra, chyba tutaj nie byłem. Gdzie ja jestem, mordo? Dawaj, po prostu to robimy. Nie! Co ty robisz? Nie! Emilu! Super, że gdy ja jestem na jakimś nowym miejscu, to muszę... Ja go tak poznaję, że spadam, nie? Ja poznam jeden bloczek, spadnę i wtedy muszę wrócić i wtedy poznać drugi. Dobra, powoli. Dobra, jestem tu. Teraz tak. Ej, to jest możliwe? <gasps> Jestem tak daleko, mordo. Przestań. Co to znaczy? I like this, I like it, move it, move it. Jest, mamy to. Arcane Field Combos. O nie. Okej, tak szczerze nie czaję tego opisu, ale... Ale jakoś to zczaję. Dobra, podoba mi się to. Ej, co to jest? Jestem jakiś mały. Co jest? A. Dobra, czaję. Okej. Okej! Dobra, lubię tą grę. Wiecie co, ja mam wrażenie, że ja nie dam rady. Takie wrażenie, że po prostu robię to na darmo, a tak naprawdę jest na przykład w połowie tego levelu jeszcze. Ja tego nie dam rady zrobić. Wiecie co? Ale mimo to, że mam takie wrażenie, się nie poddaję, nie? Tak naprawdę dzisiejszy odcinek to jest odcinek naukowy, którego morałem jest nie poddawaj się. Oj, dobra, to wystarczy po prostu chyba A trzymać. Aha, to jest to super, że ja kombinowałem wcześniej. Dobra, teraz tak. Ej, dobra, ty jesteś jakiś chorobawle. Schorowany jesteś jakiś.
Co to jest? Mogę w to wejść? Chyba nie. Wiecie, z czym mi się kojarzy ta gra? Z taką grą Icy Tower ona się nazywała, nie? I to jest identyczne to, co ja teraz tu robię. Tylko że tutaj to, to jest co innego, nie? Ty, a co ja teraz mam zrobić? Stanąłem w pętli. Co ja robię, ty? Nie wiem, proszę cię, weź to w końcu przejdź. trzydzieści siedem minut nagrania. Ty jesteś poważny? Przechodzić jeden level w Geometry Dashu tyle. No i o co tu chodzi, powiedz mi, ty? Dobra. Ty, no nie. Jestem. Aha, super. Wiecie, że ta gra jest metodą prób i błędów? Ta gra to jest najlepsza gra, która przedstawia, jak działa mechanika prób i błędów. Dobra, nice. Me- metoda w sensie. Jestem. Ej, butelkę wyrozlałem, przyjdzie po mnie boss. Wow! Gdzie ja jestem? O nie, to pewnie potrzebowałem low gravity, na pewno. Jednak nie. Czekajcie, muszę pomyśleć. Tam? Dobra, i gdzie jestem? Co tu jest? Co to ma być? Te zielone. Czyli mam tak, skoczyć na te zielone i idziemy tak. Jesteś głupi? Miałeś na zielone skoczyć. Zielone jaja! To że to były złote jaja, super, dobra, spadamy na początek. Tu jestem tu. Dobra, wiem kiedy skoczyć. trzy, dwa, jeden, teraz. Teraz. O kurde. Przestań! O! Gdzie? Co jest? Ja chyba mapę zniszczyłem. Gdzie ja jestem? Chłopie, weź teraz spadnij, nie? Nie no! Oni to specjalnie robią. Puh. Znowu butelkę wylałem. Co ja robię, ty? Ja myślę, że tam trzeba skoczyć. Jestem tu. <gasps> Nie gadaj. Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj! Um, Old Ones, coś tam spekularny. To jest nasz ostatni poziom gry. Najcięższy z wszystkich. Aha. Pyk. Jesteśmy tu. Ej, no nie, zapomniałem. Tylko słyszałem, chłopie, piekarnik jak się zagotował. Ej, dobra. Ja już widzę, że w tym levelu będzie coś, co mnie będzie powodowało, że spadam na sam dół. No i super, no, no na przykład to, nie? No chyba se jajca robisz jak berety. No halo, ja się zatrzymuję, no jestem zestunowany, jak ja dostaję z tego gówna. O, jest. Jestem tu, jeszcze nie byłem. Co to jest? Już myślałem, że to wybucha, nie? <gasps> Co to ma być? Dobra, jest nie aż tak daleko. <laughs> Mordo.
Gdzie ja jestem, no? Debil. Mm, no i znowu od początku. Ja już to będę miał tak to wyskilowane, że będę robił speedruny. Nastawiony na, do piekarnika y, ciasto. Ty, ej mordo, co jest? Jestem. Okej, tu trzeba mieć trochę dłużej to. Jak? Jak to zrobić? Jestem! <gasps> Aha. Dobra, już wiem, wszystko wiem. Co to robi, ty? Co ja mam zrobić? Dobra, tu jest to. Oj. Mocno. Dobra. Szybko. Kurde, nie wykorzystałem tego dobrze. Co to jest? Ken Cloudstrom. Tip time your jumps? I co mam liczyć? Co znaczy time your jumps? <gasps> Mam już zaćmienie, głowa mnie boli. Wyobraź sobie, że jedyne co słyszę teraz przez ostatnie pół godzinę to to. I co ja zrobiłem? Co mój robot zrobił za emotkę? Nice, że trafiam pod pocisk. Ej, nice! Raz, dwa. Tam skoczyłem dwa razy i zadziałało, więc tutaj trzeba to samo zrobić. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa też, ale spada na sam dół, tak jak ostatnio. Raz, dwa. Raz, dwa. Pocisk. O, nie! Dobra, nice, żyję. Raz, dwa, raz, dwa. Szybko. Skok. Skok. Kurde no! Do piekarnika. Dobra, jestem tu. Ty, nieźle, że ja taki ostrzał mam z wszystkich stron! Piekarnik! I tylko ja, jak ja już tylko słyszę ping, to już wiem, że deduwa. Wiecie, jaki jest ten... Moja ręka jest tak spocona. Nie wiem nawet czemu. Dobra.
Raz, dwa. Raz, dwa. Pocisk. I skok nieudany. Niedużo stracone. Raz, dwa. Raz, dwa. Pocisk. Zostaje nim. Ech, jeszcze raz. Raz, dwa. Raz, dwa. Pocisk. Skok. I teraz będzie ostrzał. <laughs> Jest! Spadłem! Chciałem spaść! Chciałem spaść. Dziękuję. Aha, no super. Ej, dobra. Czekaj, co mam zrobić? Zrobię tak. Dobra, jestem tu. Teraz tak, szybko. Jestem. Co? Dobra, gdzie ja jestem? Gdzie ja mam iść? <gasps> Co to jest? Co ja robię? Dobra, niedaleko. Daleko. Dobra, jednak nie. Spokojnie, nie możesz teraz spaść. Jestem. Skaczę. <gasps> O kurde, patrzcie to. Jestem! Boję się. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Powoli, powoli. Tom acquired. Śmieję się. <gasps> Jest! Przeszedłem! Godzina! Hard Demon przejścinięty. Okej, podoba mi się to. Elo.